Po prostu podaję fakty, bo ja chciałbym, żeby Polska była tylko i wyłącznie prawicowa, ale niestety rząd pana premiera Morawieckiego popełniał ogromne błędy. Nikt...
Chciałby pan, żeby ludzie w Polsce byli tylko prawicowi.
No oczywiście, bo, bo prawica, bo bycie prawym człowiekiem to jest bycie dobrym
I tylko żeby byli sami Polacy.
Ale to w ogóle, wie pan, powiedział pan teraz rzecz niebywałą, żeby ludzie byli po prostu tak zrobieni od jednej sztancy, żeby byli tylko prawicowi.
człowiekiem. Dlaczego, pani redaktor? Pani dodaje, pani dodaje pejoratywne elementy.
Odmawia pan, odmawia pan, nie, chciałbym, żeby w Polsce, chciałbym, żeby w Polsce byli tylko ludzie prawicowi. Ludzie są różni.
Oczywiście, żebym chciał, oczywiście, żebym chciał, bo bycie prawym to znaczy bycie dobrym człowiekiem.
Ludzie są różni. Nie, ale można być prawym, można być...
Pani nadaje tego pejoratywny kontekst, używając pewnych, ale pani nadaje negatywny kontekst używanie pejoratywnych stwierdzeń.
Ja słucham, co pan mówi. Pan nada... Nie, to pan, to pan nadaje negatywny kontekst innym ludziom, mówiąc, że
Nie ma nic złego w tym, żeby ludzie byli...
Ludzie są różni i jakby...
chciałby, żeby w Polsce byli tylko ludzie prawicowi. Ludzie są po prostu różni.
Tak, pani redaktor.
Właśnie to jest absolutny...
Są różni, a ja chciałbym, żeby było jak najwięcej ludzi o prawicowych poglądach, bo jak człowiek jest prawy, to jest dobry.
Nie, bo pan teraz powiedział, że prawicowcy są wyłącznie dobrzy. Otóż, wie pan, jest bardzo różnie.
Nie, nie powiedziałem tego, panie redaktor. Nie, nie powiedziałem tego.
Chciałbym, żeby w Polsce byli ludzie tylko prawicowi.
Zgadza się. A co jest w tym złego, panie redaktor?
Pa, to mówi pan tak,
To, to,
Dobrze, niech pan już poseł zostanie
mówi, znaczy,
to, no, co jest tym złego?
ze tym swoim poglądem, no...
brnie pan, brnie pan w historię o tym, nie, brnie pan w historię o tym,
Umiłowanie do ojczyzny, do zasad, do ładu moralnego.
Jasne.
Co jest w tym złego?
Panie pośle, naprawdę
szczerze,
Można?
wypraszam sobie po raz kolejny. Dzieje się coś takiego, że właśnie prawa strona zawłaszcza sobie,
zawłaszczanie takie.
Zawłaszczanie, że chciał...
uzurpuje sobie prawo do tego, żeby decydować, kto jest prawdziwym patriotą,
Co, co uzurpuję? Nie, nie
A ja mam inne marzenie.
kto jest prawym człowiekiem.
powiedziałem nic takiego, nic takiego nie powiedziałem.
Czyli ja, jeżeli mam
Proszę przywołać
To chyba pani z Lewicy
serce po
moje słowo.
myślę odpowiedziała.
lewej stronie... Nie, właśnie to pan powiedział przed chwilką.
Pro, proszę przywołać, że odmawiam patriotyzmu komuś innemu. Proszę przywołać moje mhm. słowa.
A, a prawość? To, że ja mam serce po lewej stronie,
Proszę Państwa.
Nie użyłem słowa prawi...
znaczy, że nie, nie, nie posługuję się jakimś...
o patriotyzmie, nie użyłem takiego słowa.
Nie, powiedział pan, że
Proszę,
Arystoteles mówił złoty
przypisał pan,
nie powiedziałem takiego słowa.
środek.
Proszę przesłuchać jeszcze raz.
przypisał pan ludziom prawicowym cechy prawości i de facto, i powiedział pan, że chce, że chce pan, żeby tylko tacy ludzie byli w Polsce.
Tak, zgadzam się. Chciałbym, żeby jak najwięcej takich ludzi było.
To jest w ogóle niebywała rzecz. To jest, to jest po prostu wypisywanie z polskości ludzi o innych poglądach.
A to jaka to jest? Oj, znowu pani tak jak pani...
To pan powiedział przed
Polska tylko dla
Nic
chwilą.
Polaków.
takiego nie powiedziałem, tak samo nie użyłem słowa
A, a czy pan zdaje sobie sprawę na
Ale
bycie
przykład z tego, że...
mogę, mogę zaraz
patriotą, tak jak pani
Waldemar Buda?
moment.
imputowała pani z lewicy.
Ale szanowni